Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 20 listopada 2025 roku. Po 1585 Obwieszczenie Marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 7 listopada 2025 roku w sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu ustawy o opłatach abonamentowych punkt 1 na podstawie artykułu 16 ustawy 1 zdanie pierwsze ustawy z dnia 20 lipca 2000 roku o ogłaszaniu aktów normatywnych i niektórych innych aktów prawnych Dziennik Ustaw z 2019 roku. Pozycja punkt 1 ogłasza się w załączniku do niniejszego obwieszczenia jednolity tekst ustawy z dnia 21 kwietnia 2005 roku o opłatach abonamentowych Dziennik Ustaw z 2020 roku. Pozycja punkt 9 z uwzględnieniem zmian wprowadzonych ustawą z dnia 20 marca 2025 roku o rynku pracy i służbach zatrudnienia Dziennik Ustaw pozycja punkt 20 oraz zmian wynikających z przepisów ogłoszonych przed dniem 6 listopada 2025 roku. Punkt 2 podany w załączniku do niniejszego obwieszczenia jednolity tekst ustawy nie obejmuje artykułu 461 ustawy z dnia 20 marca 2025 roku o rynku pracy i służbach zatrudnienia Dziennik Ustaw pozycja punkt 20, który stanowi art. Punkt 1 ustawa wchodzi w życie pierwszego dnia miesiąca następującego po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia, z wyjątkiem punkt 1 artykułu 392 punktu 2 lit oraz artykułu, które wchodzą w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia, punkt 2 artykułu, artykułu 128 ustawy, artykułu 203 oraz artykułu 300 ustawy 3 punktu, które wchodzą w życie z dniem 1 stycznia 2026 roku. Marszałek Sejmu, Słownia Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik Ustawa POS. 1585 Załącznik do obwieszczenia Marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 7 listopada 2025 roku. Dziennik Ustaw pozycja punkt 5 z dnia 21 kwietnia 2005 roku. O opłatach abonamentowych art. Punkt 1 Opłaty abonamentowe pobiera się w celu umożliwienia realizacji misji publicznej, o której mowa w artykułu 21 ustawy 1 ustawy z dnia 29 grudnia 1992 roku o radiofonii i telewizji Dziennik Ustaw z 2022 roku. Pozycja 1722 oraz 2024 roku. Pozycja 96 i punkt 2, zwanej dalej ustawą o radiofonii i telewizji, przez jednostki publicznej radiofonii i telewizji. A. Punkt 2 punkt 1 Za używanie odbiorników radiofonicznych oraz telewizyjnych pobiera się opłaty abonamentowe. Punkt 2 Domniemywa się, że osoba, która posiada odbiornik radiofoniczny lub telewizyjny w stanie umożliwiającym natychmiastowy odbiór programu, używa tego odbiornika. Punkt 3 Obowiązek uiszczania opłaty abonamentowej powstaje z pierwszym dniem miesiąca następującego po miesiącu, w którym dokonano rejestracji odbiornika radiofonicznego lub telewizyjnego. Punkt 4 Opłatę abonamentową uiszcza się za każdy odbiornik radiofoniczny i telewizyjny, Z zastrzeżeniem ustawy punkt 5 punkt 5 niezależnie od liczby odbiorników radiofonicznych i telewizyjnych używanych przez punkt pierwszy osoby fizyczne w tym samym gospodarstwie domowym lub w samochodzie stanowiącym ich własność. Punkt drugi podmioty lecznicze nie będące przedsiębiorcami w rozumieniu przepisów o działalności leczniczej, sanatoria, żłobki, publiczne i niepubliczne jednostki organizacyjne systemu oświaty, publiczne i niepubliczne uczelnie, a także domy pomocy społecznej myślnik w tym samym budynku, zespole budynków lub w samochodach będących w używaniu tych instytucji myślnik uiszcza się tylko jedną z opłat, o której mowa w artykułu 3 ustawy punkt 1 punkt 6 gospodarstwem domowym, w rozumieniu przepisów niniejszej ustawy, jest zespół osób mieszkających i utrzymujących się wspólnie albo jedna osoba utrzymująca się samodzielnie. Punkt 7 odbiornikiem radiofonicznym albo telewizyjnym, w rozumieniu przepisów niniejszej ustawy, jest urządzenie techniczne dostosowane do odbioru programu. A. Punkt 3 punkt 1 wysokość miesięcznej opłaty abonamentowej w danym roku kalendarzowym wynosi. Punkt 1 za używanie odbiornika radiofonicznego myślnik. Punkt 1. Punkt 2 za używanie odbiornika telewizyjnego albo odbiornika radiofonicznego i telewizyjnego myślnik. Punkt 1. O. Kwoty, o których mowa w ustawie, są waloryzowane w każdym roku średniorocznym wskaźnikiem cen towarów i usług konsumpcyjnych ogółem, ustalonym w ustawie budżetowej. Punkt 2 Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji do dnia 31 maja każdego roku ogłasza w Dzienniku Urzędowym Rzeczypospolitej Polskiej Monitor Polski stawki kwotowe opłat abonamentowych na następny rok kalendarzowy obliczone zgodnie z ustawie, zastrzeżeniem ustawy punkt 5 punkt 3 stawki kwotowe opłat abonamentowych, o których mowa w ustawie, zaokrągla się w górę do pełnych dziesiątek groszy. Punkt 4 Opłatę abonamentową uiszcza się z góry do punkt 5 dnia miesiąca, za który opłata jest należna. Opłata może być uiszczona z góry za cały rok albo za wybrane miesiące. Punkt 5 Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji może określić do dnia 31 lipca każdego roku, w drodze rozporządzenia, niższą niż ustaloną w ustawie 1 wysokość opłat abonamentowych na następny rok kalendarzowy, z uwzględnieniem punkt 1 prognozowanych kosztów realizacji misji publicznej, o której mowa w artykułu 21 ustawy 1 ustawy o radiofonii i telewizji, oszacowanych na podstawie planu programowo-finansowego, o którym mowa w artykułu ustawy 1 tej ustawy, oraz sprawozdania, o którym mowa w artykułu w ustawie 1 tej ustawy, punkt 2 możliwości pokrywania kosztów realizacji misji, o której mowa w punktu z wpływów określonych w artykułu 31 ustawy 1 punktu myślnik ustawy o radiofonii i telewizji, punkt 3 stopnia i sposobu wykorzystania w roku ubiegłym środków, o których mowa w artykułu 2 ustawy punkt 1 punkt 1 wysokość miesięcznej opłaty abonamentowej w danym roku kalendarzowym ustalana jest przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji na podstawie artykułu 3 ustawy 2 albo 5 niniejszej ustawy. Dziennik Ustaw myślnik 3 myślnik POS. 1585 punkt pusty Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji określa, w drodze rozporządzenia, zniżki za uiszczanie opłat abonamentowych z góry za okres dłuższy niż jeden miesiąc, uwzględniając punkt pierwszy prognozowaną, na podstawie liczby osób uiszczających opłaty z góry za okres dłuższy niż jeden miesiąc w roku pomyślnik przed nim, liczbę osób korzystających z tych zniżek. Punkt drugi konieczność zapewnienia pokrycia kosztów realizacji misji, o której mowa w ustawie 5 punktu punkt 1 art.
Punkt 4 punkt 1 zwalnia się od opłat abonamentowych. Punkt 1 osoby, co do których orzeczono o zaliczeniu do i grupy inwalidów lub całkowitej niezdolności do pracy na podstawie ustawy z dnia 17 grudnia 1998 roku o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1631 i 1674 oraz 2025 roku. Pozycja 769 i punkt 9 lub znacznym stopniu niepełnosprawności na podstawie ustawy z dnia 27 sierpnia 1997 roku o rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz zatrudnianiu osób niepełnosprawnych Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 913 i punkt 1 lub trwałej lub okresowej całkowitej niezdolności do pracy w gospodarstwie rolnym na podstawie ustawy z dnia 20 grudnia 1990 roku o ubezpieczeniu społecznym rolników Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 621 i punkt 2 osoby, które ukończyły 75 lat, punkt 3 osoby, które otrzymują świadczenie pielęgnacyjne lub specjalny zasiłek opiekuńczy z właściwego organu realizującego zadania w zakresie świadczeń rodzinnych jako zadanie zlecone z zakresu administracji rządowej lub rentę socjalną Zakładu Ubezpieczeń Społecznych lub innego organu emerytalno-rentowego. Punkt 4 osoby niesłyszące, u których stwierdzono całkowitą głuchotę lub obustronne upośledzenie słuchu mierzone na częstotliwości 2000 o natężeniu od 80. Punkt 5 osoby niewidome, których ostrość wzroku nie przekracza 15. Punkt 6 osoby, które ukończyły 60 lat oraz mają ustalone prawo do emerytury, której wysokość nie przekracza miesięcznie kwoty 50 przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia w gospodarce narodowej w roku poprzedzającym, ogłaszanego przez prezesa Głównego Urzędu Statystycznego. Punkt 7 osoby, a które mają prawo do korzystania ze świadczeń pieniężnych z tytułu ustawy z dnia 12 marca 2004 roku o pomocy społecznej Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 1214 i punkt 2. Dopełniające kryteria dochodowe określone w ustawie z dnia 28 listopada 2003 roku o świadczeniach rodzinnych Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja punkt 8. Punkt 2 bezrobotne, o których mowa w artykułu 2.1 ustawy z dnia 20 marca 2025 roku o rynku pracy i służbach zatrudnienia Dziennik Ustaw pozycja punkt 20. Punkt 2 posiadające prawo do zasiłku przedemerytalnego określonego w ustawie z dnia 30 kwietnia 2004 roku o świadczeniach przedemerytalnych Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 421 i punkt 20. A posiadające prawo do świadczenia przedemerytalnego określonego w ustawie z dnia 30 kwietnia 2004 roku o świadczeniach przedemerytalnych. Pominięta, punkt 3. Pominięta, punkt 3 punkt 8 osoby, które otrzymują zasiłek dla opiekuna określony w ustawie z dnia 4 kwietnia 2014 roku o ustaleniu i wypłacie zasiłków dla opiekunów Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja punkt 6.
Punkt drugi uchylony punkt trzeci zwolnienia określone w ustawie 1.1 i myślnik przysługują od pierwszego dnia miesiąca następującego po miesiącu, w którym złożono w placówce pocztowej operatora wyznaczonego w rozumieniu ustawy z dnia 23 listopada 2012 roku. Myślnik Prawo pocztowe Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 820 i punkt pusty oświadczenie o spełnianiu warunków do korzystania z tych zwolnień i przedstawiono dokumenty potwierdzające uprawnienie do tych zwolnień. O. Zwolnienie określone w ustawie 1.2 przysługuje od pierwszego dnia miesiąca następującego po miesiącu, w którym osoba ukończyła 75 lat. Punkt drugi w brzmieniu ustalonym przez artykuł 395 ustawy z dnia 20 marca 2025 roku o rynku pracy i służbach zatrudnienia Dziennik Ustaw pozycja punkt 20, która weszła w życie z dniem 1 czerwca 2025 roku. Punkt trzeci na podstawie wyroku Trybunału Konstytucyjnego z dnia 4 listopada 2009 roku. C. Akt, pozycja punkt trzeci. Dziennik Ustaw myślnik 4 myślnik POS. 1585. W okresie obowiązywania stanu zagrożenia epidemicznego albo stanu epidemii lub w przypadku zaprzestania działania placówek operatora pocztowego świadczącego usługi powszechne oświadczenie o spełnianiu warunków do korzystania ze zwolnień od opłat abonamentowych wraz z cyfrowym odwzorowaniem dokumentów potwierdzających uprawnienie do tych zwolnień może zostać przekazane operatorowi wyznaczonemu na dedykowany adres poczty elektronicznej. Punkt czwarty. Osoby korzystające ze zwolnień od opłat abonamentowych z wyjątkiem osób, o których mowa w ustawie 1 punktu obu myślnik wiązane są zgłosić w placówce pocztowej operatora wyznaczonego, o której mowa w ustawie, zmianę stanu prawnego lub faktycznego, które mają wpływ na uzyskane zwolnienia, w terminie 30 dni od dnia, w którym taka zmiana nastąpiła. Punkt 5. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji określi, w drodze rozporządzenia, punkt pierwszy rodzaje dokumentów potwierdzających uprawnienia do zwolnień od opłat abonamentowych, punkt drugi wzór oświadczenia, o którym mowa w ustawie 3 myślnik z uwzględnieniem dokumentów wydawanych przez uprawnione organy oraz nieobciążania osób korzystających ze zwolnień nadmiernymi utrudnieniami. A. Punkt 5. Punkt 1. Odbiorniki radiofoniczne i telewizyjne podlegają, dla celów pobierania opłat abonamentowych za ich używanie, zarejestrowaniu w placówkach pocztowych operatora wyznaczonego w rozumieniu ustawy z dnia 23 listopada 2012 roku. Myślnik Prawo pocztowe. Punkt drugi. Obowiązkowi rejestracji nie podlegają odbiorniki radiofoniczne i telewizyjne. Punkt pierwszy wykorzystywane wyłącznie przy tworzeniu audycji lub innych przekazów. Punkt drugi wykorzystywane wyłącznie do tworzenia, rozpowszechniania lub rozprowadzania programów radiowych lub telewizji myślników, w tym do kontroli jakości rozpowszechniania lub rozprowadzania. Punkt trzeci przeznaczone przez przedsiębiorcę wyłącznie do sprzedaży lub przekazania osobom trzecim do używania na podstawie umów, jeżeli czynności te należą do przedmiotu działalności gospodarczej danego przedsiębiorcy. Punkt trzeci. W przypadku stwierdzenia używania niezarejestrowanego odbiornika radiofonicznego lub telewizyjnego pobiera się opłatę w wysokości stanowiącej 30-krotność miesięcznej opłaty abonamentowej obowiązującej w dniu stwierdzenia używania niezarejestrowanego odbiornika.
Punkt 4. Uiszczenie opłaty, o której mowa w ustawie, nie zwalnia od obowiązku uiszczania bieżącej opłaty abonamentowej za okres od dnia stwierdzenia używania niezarejestrowanego odbiornika. Punkt 5. Osoba fizyczna lub podmiot posiadający zarejestrowany odbiornik radiofoniczny lub telewizyjny może dokonać zgłoszenia zaprzestania używania tych urządzeń. Operator wyznaczony w rozumieniu ustawy z dnia 23 listopada 2012 roku. Myślnik prawo pocztowe dokonuje wyrejestrowania odbiorników radiofonicznych lub telewizyjnych. Punkt 6. Po wyrejestrowaniu odbiornika usunięcie danych osobowych osób, o których mowa w ustawie, następuje po upływie 5 lat, licząc od końca roku kalendarzowego, w którym dokonano wyrejestrowania odbiornika, pod warunkiem, że osoby te nie są zadłużone w uiszczaniu opłat abonamentowych oraz nie toczą się przeciwko nim postępowania w sprawie zaległości w uiszczaniu opłat abonamentowych albo postępowania egzekucyjne. Punkt 7. W przypadku spłaty zadłużenia w opłatach abonamentowych lub zakończenia toczących się postępowań, o których mowa w ustawie, po dacie wyrejestrowania odbiornika, usunięcie danych osobowych następuje po upływie 5 lat, licząc od końca roku kalendarzowego, w którym nastąpiło wygaśnięcie zobowiązania. A. Punkt 6. Punkt 1. Opłaty abonamentowe są pobierane przez operatora wyznaczonego w rozumieniu ustawy z dnia 23 listopada 2012 roku. Myślnik prawo pocztowe. Punkt 2. Wpływy z pobranych opłat abonamentowych oraz odsetek za zwłokę w uiszczaniu tych opłat operator wyznaczony przekazuje na wyodrębniony rachunek Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji z przeznaczeniem na cele określone w artykuł 8 ustawy, po potrąceniu umownego wynagrodzenia za te usługi. Punkt 3. Rachunek, o którym mowa w ustawie 2 oraz w artykuł 7 ustawy, jest prowadzony przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Punkt 4. Minister właściwy do spraw łączności w porozumieniu z Krajową Radą Radiofonii i Telewizji określi, w drodze rozporządzenia, warunki i tryb rejestracji odbiorników radiofonicznych i telewizyjnych, uwzględniając dostępność placówek pocztowych operatora wyznaczonego oraz jego organizację. A. Punkt 7. Punkt 1. Kontrolę wykonywania obowiązku rejestracji odbiorników radiofonicznych i telewizyjnych oraz obowiązku uiszczania opłaty abonamentowej prowadzi operator wyznaczony w rozumieniu ustawy z dnia 23 listopada 2012 roku. Myślnik prawo pocztowe. Dziennik Ustaw myślnik 5 myślnik POS. 1585. Operator wyznaczony, o którym mowa w ustawie, jest uprawniony do otrzymywania danych z rejestru powszechnego elektronicznego systemu ewidencji ludności PESEL na zasadach określonych w ustawie z dnia 24 września 2010 roku. O ewidencji ludności Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 1216 i punkt 1. Punkt 2. Nadzór nad wykonywaniem kontroli obowiązku rejestracji odbiorników radiofonicznych i telewizyjnych oraz obowiązku pobierania opłaty abonamentowej sprawuje minister właściwy do spraw łączności. Punkt 3. Do opłat abonamentowych oraz do opłaty, o której mowa w artykuł 5 ustawy, stosuje się przepisy o postępowaniu egzekucyjnym w administracji w zakresie egzekucji obowiązków o charakterze pieniężnym. Punkt 4. W przypadku opóźnienia w uiszczaniu opłaty abonamentowej naliczane są odsetki w wysokości jak dla zaległości podatkowych w rozumieniu ustawy z dnia 29 sierpnia 1997 roku. Myślnik Ordynacja podatkowa Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja współrzędny punkt 4.
Punkt 5. Uprawnionymi do żądania wykonania w drodze egzekucji administracyjnej obowiązków określonych w ustawie 1 są kierownicy jednostek operatora wyznaczonego. Punkt 6. W przypadku stwierdzenia używania niezarejestrowanego odbiornika radiofonicznego lub telewizyjnego kierownik jednostki operatora wyznaczonego przeprowadzający kontrolę wydaje decyzję, w której nakazuje rejestrację odbiornika oraz ustala opłaty za używanie niezarejestrowanego odbiornika radiofonicznego lub telewizyjnego, o której mowa w artykuł 5 ustawy punkt 3 punkt 7 od decyzji, o której mowa w ustawie, służy odwołanie do ministra właściwego do spraw łączności. Punkt 8. Połowa wpływów z opłaty, o której mowa w artykuł 5 ustawie, stanowi dochód operatora wyznaczonego. Punkt 9. Wpływy z opłaty, o której mowa w artykuł 5 ustawy, pomniejszone o kwoty, o których mowa w ustawie, są przekazywane na wyodrębniony rachunek Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji z przeznaczeniem na cele wskazane w artykuł 8 ustawy punkt 1 punkt 10. Minister właściwy do spraw łączności w porozumieniu z Krajową Radą Radiofonii i Telewizji określi, w drodze rozporządzenia, punkt 1 jednostki operatora wyznaczonego przeprowadzające kontrolę określoną w ustawie, punkt 2 wzór upoważnienia do wykonywania czynności kontrolnych oraz zasady i tryb wydawania upoważnień myślnik mając na uwadze zapewnienie prawidłowego wykonania czynności kontrolnych i organizację operatora wyznaczonego. A. Punkt 8 punkt 1 wpływy, o których mowa w artykułu 2 ustawie, artykułu 5 ustawie 3 i artykułu 7 ustawie, z wyłączeniem potrąceń przewidzianych w artykułu 6 ustawy 2 i artykułu 7 ustawy, są przeznaczone wyłącznie na realizację przez nadawców publicznej radiofonii i telewizji misji, o której mowa w artykułu 21 ustawy 1 ustawy o radiofonii i telewizji, w wysokości nieprzekraczającej wydatków ponoszonych w związku z realizacją tej misji. Punkt 2. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji ustala corocznie, po analizie planu programowo-finansowego, o którym mowa w artykuł ustawy 1 ustawy o radiofonii i telewizji oraz sprawozdania, o którym mowa w artykuł w ustawie 1 tej ustawy, za poprzedni rok kalendarzowy i analizie określonych w nich kosztów, nie później niż do dnia 30 września, sposób podziału wpływów, o których mowa w ustawie, między jednostki publicznej radiofonii i telewizji w następnym roku kalendarzowym, w tym minimalny udział terenowych oddziałów spółki, o której mowa w artykułu 26 ustawy 2 ustawy o radiofonii i telewizji. Punkt 3. Przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji przekazuje zaliczkowo jednostkom publicznej radiofonii i telewizji środki na realizację misji, o której mowa w artykułu 21 ustawy 1 ustawy o radiofonii i telewizji, na podstawie sposobu podziału wpływów, o którym mowa w ustawie punkt 2 punkt 4 uchylony art. Punkt 9 punkt 1 Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji na wniosek kierownika jednostki operatora wyznaczonego w rozumieniu ustawy z dnia 23 listopada 2012 roku. Myślnik prawo pocztowe umarza zaległości płatności opłat abonamentowych, odsetki za zwłokę w ich uiszczaniu oraz opłatę, o której mowa w artykułu 5 ustawy i odsetki za zwłokę w jej uiszczeniu, w przypadku gdy punkt pierwszy niemożliwe jest ustalenie podmiotu zobowiązanego do uiszczenia tych opłat lub jego adresu lub punkt drugi podmiot zobowiązany do uiszczenia tych opłat nie posiada majątku, z którego można zaspokoić należności.
Punkt drugi. Podstawą do umorzenia należności w przypadkach, o których mowa w ustawie 1 punktu, są ustalenia dokonane przez kierownika jednostki operatora wyznaczonego, a w przypadku, o którym mowa w ustawie 1 punktu, informacja organu egzekucyjnego o nieskuteczności egzekucji. Punkt czwarty. Zmiany tekstu jednolitego wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 1414 i punkt 7 Dziennik Ustaw myślnik 6 myślnik POS. 1585 punkt 3 Wniosek, o którym mowa w ustawie, wraz z wykazem dłużników, należnych od nich opłat i odsetek za zwłokę w ich uiszczaniu oraz wskazaniem przyczyny braku możliwości uzyskania tych należności, kierownik jednostki operatora wyznaczonego przedstawia Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji raz na kwartał. A. Punkt 10 punkt 1 W wyjątkowych sytuacjach, jeżeli przemawiają za tym szczególne względy społeczne lub przypadki losowe, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji może umorzyć lub rozłożyć na raty zaległości w płatności opłat abonamentowych, odsetki za zwłokę w ich uiszczaniu, opłatę, o której mowa w artykułu 5 ustawie oraz odsetki za zwłokę w jej uiszczeniu. Punkt drugi. Wniosek o umorzenie lub rozłożenie na raty należności wymienionych w ustawie 1 podmiot zobowiązany do uiszczania opłat abonamentowych składa do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Punkt trzeci. Podmiot zobowiązany do uiszczania opłat abonamentowych składa w placówce pocztowej operatora wyznaczonego w rozumieniu ustawy z dnia 23 listopada 2012 roku. Myślnik prawo pocztowe dokument stwierdzający umorzenie lub rozłożenie na raty należności wymienionych w ustawie w terminie 14 dni od dnia jego otrzymania. Art. Punkt 1 pominięty art. A. Punkt 1 w roku 2019 minister właściwy do spraw budżetu, na wniosek ministra właściwego do spraw kultury i ochrony dziedzictwa narodowego, przekaże jednostkom publicznej radiofonii i telewizji skarbowe papiery wartościowe jako rekompensaty z tytułu utraconych w latach 2018 i 2019 opłat abonamentowych z tytułu zwolnień, o których mowa w artykułu 4 ustawy punkt 1 punkt 2 łączna wartość nominalna skarbowych papierów wartościowych, o których mowa w ustawie, nie może przekroczyć kwoty 1 260 0 tys. 2. Punkt 3 do rekompensaty, o której mowa w ustawie, stosuje się odpowiednio przepisy ustawy o radiofonii i telewizji dotyczące opłat abonamentowych. Punkt 4. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji ustali, w drodze uchwały, do dnia 31 maja 2019 roku. Punkt 1 kwotę rekompensaty, o której mowa w ustawie, nie większą niż kwota, o której mowa w ustawie, uwzględniając średnioroczną liczbę osób zwolnionych, o których mowa w artykułu 4 ustawie, obliczoną na podstawie danych za rok przekazanych przez operatora wyznaczonego, dotyczących liczby tych osób zwolnionych i rodzaju opłat, których te zwolnienia dotyczą, oraz wysokość opłat abonamentowych ustalonych na rok. Punkt drugi. Wartość nominalną skarbowych papierów wartościowych dla poszczególnych jednostek publicznej radiofonii i telewizji z przeznaczeniem na realizację misji publicznej, o której mowa w artykułu 21 ustawy 1 ustawy o radiofonii i telewizji, kierując się koniecznością zachowania proporcjonalności publicznego finansowania misji publicznej radiofonii i telewizji w wysokości nieprzekraczającej wydatków ponoszonych w związku z realizacją tej misji. Punkt 5. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji przekazuje uchwałę, o której mowa w ustawie, ministrowi właściwemu do spraw kultury i ochrony dziedzictwa narodowego.
Punkt 6. Minister właściwy do spraw kultury i ochrony dziedzictwa narodowego, na podstawie uchwały, o której mowa w ustawie, składa wniosek do ministra właściwego do spraw budżetu o przekazanie jednostkom publicznej radiofonii i telewizji skarbowych papierów wartościowych. Punkt 7. Minister właściwy do spraw budżetu określi w liście emisyjnym warunki emisji skarbowych papierów wartościowych oraz sposób realizacji świadczeń z nich wynikających. Punkt 8. List emisyjny zawiera w szczególności: punkt 1 datę emisji, punkt 2 powołanie podstawy prawnej emisji, punkt 3 jednostkową wartość nominalną w złotych, punkt 4 cenę i sposób jej ustalenia, punkt 5 stopę procentową lub sposób jej obliczania, punkt 6 określenie sposobu i terminu wypłaty należności głównej oraz należności ubocznych, punkt 7 datę, od której nalicza się oprocentowanie skarbowych papierów wartościowych tej emisji, punkt 8 termin wykupu oraz zastrzeżenia w przedmiocie możliwości wcześniejszego wykupu. Dziennik Ustaw -7 POS. 1585 punkt 9 Emisja skarbowych papierów wartościowych następuje z dniem zarejestrowania skarbowych papierów wartościowych w depozycie papierów wartościowych oraz w kwocie równej wartości nominalnej wyemitowanych papierów wartościowych. Punkt 10 Do emisji skarbowych papierów wartościowych nie stosuje się przepisów artykułu 98 i artykułu 102 ustawy z dnia 27 sierpnia dnia 2009 roku o finansach publicznych Dziennik Ustaw z 2025 roku. C punkt 3 oraz przepisów wydanych na podstawie artykułu 97 tej ustawy. Punkt 1. Rozporządzanie skarbowymi papierami wartościowymi, o których mowa w ustawie, wymaga zgody ministra właściwego do spraw finansów publicznych. Art. Punkt 1. W roku 2020 minister właściwy do spraw budżetu, na wniosek Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, przekaże jednostkom publicznej radiofonii i telewizji skarbowe papiery wartościowe jako rekompensaty z tytułu utraconych. Punkt 1 w latach 2018 i a niezrekompensowanych na podstawie artykułu A. Punkt 2 w roku 2020 myślnik wpływów z opłat abonamentowych z tytułu zwolnień, o których mowa w artykułu 4 ustawy, z przeznaczeniem na realizację przez jednostki publicznej radiofonii i telewizji misji publicznej, o której mowa w artykułu 21 ustawy 1 ustawy o radiofonii i telewizji. Punkt 2. Łączna wartość nominalna skarbowych papierów wartościowych, o których mowa w ustawie, wynosi 1 950 0 tys. Punkt 3. Do rekompensaty, o której mowa w ustawie, stosuje się odpowiednie przepisy ustawy o radiofonii i telewizji dotyczące opłat abonamentowych. Punkt 4. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji ustali, w drodze uchwały, do dnia 15 marca 2020 roku, łączną wartość nominalną skarbowych papierów wartościowych, zaokrągloną do 1 tys. Na zasadach ogólnych, dla poszczególnych jednostek publicznej radiofonii i telewizji z przeznaczeniem na realizację misji publicznej, o której mowa w artykułu 21 ustawy 1 ustawy o radiofonii i telewizji, kierując się koniecznością zachowania proporcjonalności publicznego finansowania misji publicznej radiofonii i telewizji w wysokości nieprzekraczającej wydatków ponoszonych w związku z realizacją tej misji.
Punkt 5. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji przekaże ministrowi właściwemu do spraw budżetu w terminie 7 dni od dnia podjęcia uchwały, o której mowa w ustawie, wniosek o przekazanie jednostkom publicznej radiofonii i telewizji skarbowych papierów wartościowych. Punkt 6. We wniosku, o którym mowa w ustawie, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji wskazuje wartość nominalną skarbowych papierów wartościowych, jakie mają być przekazane poszczególnym jednostkom publicznej radiofonii i telewizji, numery rachunków papierów wartościowych tych jednostek oraz nazwy podmiotów prowadzących te rachunki papierów wartościowych i ich kody uczestnika bezpośredniego Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych. Znak. Punkt 7. Minister właściwy do spraw budżetu przekaże skarbowe papiery wartościowe jednostkom publicznej radiofonii i telewizji wskazanym we wniosku, o którym mowa w ustawie, w terminie 30 dni od dnia otrzymania tego wniosku. Punkt 8. Minister właściwy do spraw budżetu określi w liście emisyjnym warunki emisji skarbowych papierów wartościowych oraz sposób realizacji świadczeń z nich wynikających. Punkt 9. List emisyjny zawiera w szczególności: punkt 1. Datę emisji, punkt 2. Powołanie podstawy prawnej emisji, punkt 3. Jednostkową wartość nominalną w złotych, punkt 4. Cenę i sposób jej ustalenia, punkt 5. Stopę procentową lub sposób jej obliczania, punkt 6. Określenie sposobu i terminów wypłaty należności głównej oraz należności ubocznych, punkt 7. Datę, od której nalicza się oprocentowanie skarbowych papierów wartościowych tej emisji, punkt 8. Termin wykupu oraz zastrzeżenia w przedmiocie możliwości wcześniejszego wykupu. Punkt 10. Emisja skarbowych papierów wartościowych następuje z dniem zarejestrowania skarbowych papierów wartościowych w depozycie papierów wartościowych oraz w kwocie równej wartości nominalnej wyemitowanych papierów wartościowych. Punkt 1. Do emisji skarbowych papierów wartościowych nie stosuje się przepisów artykułu 98 i artykułu 102 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych oraz przepisów wydanych na podstawie artykułu 97 tej ustawy. Punkt 2. Rozporządzanie skarbowymi papierami wartościowymi, o których mowa w ustawie, wymaga zgody ministra właściwego do spraw finansów publicznych. Dziennik Ustaw -8 POS. 1585 art. Punkt 2. Zachowują prawo do zwolnień od opłat abonamentowych osoby, które korzystają z tego prawa na podstawie dotychczasowych przepisów, pod warunkiem złożenia w terminie 6 miesięcy od dnia wejścia w życie niniejszej ustawy oświadczenia, o którym mowa w artykułu 4 ustawy, punkt 3 art. Punkt 3 pominięty art. Punkt 4 pominięty art. Punkt 5 pominięty art. Punkt 6. Ustawa wchodzi w życie po upływie 30 dni od dnia ogłoszenia. Punkt 5, z wyjątkiem artykułu 6 ustawy, który wchodzi w życie po upływie 3 miesięcy od dnia ogłoszenia. Punkt 5. Ustawa została ogłoszona w dniu 16 maja 2005 roku.